Dobra, tepnij mnie, tepnij, proszę. Ej, naprawdę. Tepnij mnie.
Okej.
O kurwa. Bo ty nie żyjesz. Ja pierdolę.
Nie żyję.
No nie żyjesz.
Żyję, przecież jestem.
Gdzie?
Tu. Tu za tobą. No, czekaj. Teraz mnie widzisz?
No, chuj ci w dupsko, kurwa. Kurwa, ci ty jebany.
Widzisz mnie?
A jesteś taki...
No co ja mam zrobić, chłopie? Ciebie nie było, to sobie włączyłem niewidzialność. Ty do domu weszłeś, jak oni tu idą? Ja pierdolę. Kurwa, pomóż mi, proszę cię.
<laughs> Że, że to za mnie, kurwa. Pojebało cię, kurwa, szmato pierdolę.
I problem jest, nie? Oni, oni tu wejdą. Kurwa.
<laughs> Dobra, da, dawaj.
Ja, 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 ja się w pokoju zamykam.
Dawaj mołotowa, kurwa.
Nie mam, nie mamy zapalniczek.
Pierdolę, nic tu nie ma, kurwa. Jak to nie masz, kurwa, zapalniczek? Pojebało cię.
No co, co ty kurwa powiedziałeś?
Pojebało cię.
Przynajmniej nie, nie, nie tym tonem.
<laughs> To inaczej. Pojebało cię?
Czekaj, czekaj, bo oni tu wejdą, cicho bądź. Idziemy na nich? Gdzie ty jesteś? Czemu ty w ścianie biegasz?
Wiesz co, wiesz co, wiesz co ci powiem. Ktoś idzie. <laughs> O! <laughs>
O kurwa, ja pierdolę.
Kurwa głupia.
Ja pierdolę.
Co za szmaty wyszły. O Jezus, kurwa, ale mi chycił. Spierdalamy, spierdalamy.
Kurwa, cześć, nie mogę.
Ja pierdolę. Wypierdalaj, człowieku, od nich.
Pierdalamy stąd. Nie, dobra, musimy, musimy do innego miasta iść, bo tutaj dymy są.
Do innego miasta, kurwa. Mój syn dorasta, jedzie do wielkiego miasta.
Kurwa, o kurwa.
Kurwa, zamknięta. Toyota zamknięta.
Leave me alone.
To, Toyota zamknięta na parkingu. Pojebało cię, kurwa. Mam młot. O kurwa. Co to było? Co ty żeś zrobił, ty?
O kurwa, wchodzi i ja pierdolę, po...
Ty gdzie, gdzie ty idziesz, kurwa? O kurwa, ile ich było, ile ich jest w tym domu? Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Ale dymy, kurwa mać, ty.
Dobra.
Ile ich tu jest? Patrz, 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 patrz to. <laughs> Ty zajebałem.
Sparta.
Sparta, człowiek. Spartyzanta. Ej, dawaj tu, dawaj tu, do tego domu. Oni tu idą. O kurwa, w środku jest zombie. Wypierdalaj, w środku zombie jest. <laughs> Ale dymy, ja jebie.
Jestem głodny, mam pragnienie.
O.
Ja pierdolę, jaki debil.
Kurwa, znowu się po pociąłem.
Kurwa.
W realu jakbyś...
Chciałbyś o tym pogadać.
<laughs> Nie. Ale to przez, przez szkło w grze komputerowej.
Czekaj, jogurt jem.
O, pistolet!
Nie przeszkadzaj mi.
Wziąłem.
Kurwa, żyjesz?
Ręce do góry. Ręce do góry powiedziałem. A ty też masz.
Co? Co?
Ty też masz.
Chodź. <clears throat> Dobra, wracamy tam.
Kevin wraca do domu. Wiesz jak jest.
Ja człowieku, to wchodzimy jak jakieś, jakie F B I. Od razu celujemy broń, wiesz. O, to jest to auto, to jest to auto, to jest auto. <laughs> Jak?
<laughs> Daj mi spokój.
Gówno jebane.
Nie chcę o tym aucie gadać.
Czemu tu są zwłoki jakieś na tym, na podwórku tam?
Kurwa, nie wiem, gość. Tutaj się takie dymy działy.
Czemu tu...
Dopiero przy tym Carrefourze to są zwłoki. Przecież tam, przecież tam tyle węgla jest, to w Śląsku tyle nie mają.
Węg... Węg... W Katowicach. W Katowicach płaczą, jak oglądają. <laughs> Ja pierdolę.
Gdzie trochę ich jest.
Nie, ale to na spokojnie, tak? Jeszcze nie strzelamy.
No debil jebany.
<laughs> No debil jebany.
<laughs> Ja pier...
No debil jebany. No oni gdzieś tu są, mi się wydaje, w tym w domu. O kurwa, jest.
Ja pierdolę.
Ej, pojebało cię, kurwa, jebana szmato. Jesteś, kurwa, rozjebany na łeb, kurwa. Ci w pizdę. Kurwa, i co? Nie mam ugryzienia na szczęście.
Co za debil. Idzie.
Wiem, ja potrzebuję coś, żeby... A, ja się nie będę tłumaczył, bo jesteś taki, kurwa. Dobra, jesteś, kurwa, rozkurwiony. Jebaną prostytutką jesteś, wiesz, otwórz drzwi. No ja pierdolę, weź go zajeb. Potrzebuję bandaż, kurwa.
Nie potrzebujesz.
Kurwa, na chuj ja strzelam. Czemu leki tutaj leżą na ziemi? A człowieku, ja mam poważne obrażenia, tak? Proszę się ze mnie nie śmiać.
Są brudne majtki, ale jest okej, nie?
Są brudne majtki, ale jest okej, tak? No i szanuję za szczerość.
Dobra, chodź do tego domu.
Zaraz. Na chuj mi zamykasz, nie wiem, ty mnie człowieku zapraszasz do domu?
Dobra, chodź.
<laughs>
Dobra, chodź. Kurwa.
Ale jesteś... Kurwa. Nie, ty, ty mnie zapraszasz do domu, po czym mi człowieku drzwi przed ryjem zamykasz, naprawdę.
Z- Zostawiłeś mnie, zdajesz sobie z tego sprawę. Chodź tu. Gonię cię, kurwa, w tym momencie. Gdzie ty jesteś, ty? Poliglota.
Koło domku tego ciągle.
Ciągle? Nie pierdol.
No.
Nie, ja nie wierzę w to. No no. A ja do lasu już biegłem.
No debil.
<laughs>
Ja.
A ja, o kurwa, ty. Ja właśnie dostali do środka. Dobra, czyku, to jest, to jest atak, dawaj. Jest atak.
Dobra, chyba my w jakimś kurwa Teksasie mieszkamy.
Plecy, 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 plecy.
Pa, greedy robię. Pem, pem, pem.
Czuję, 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 ja krwawię.
Kurwa.
Ja krwawię i tak strzelam. Patrz, patrz co za poświęcenie.
No, się. Spierda.
Ła, kurwa, strzelaj, kurwa.
Damy radę.
I moja postać ma downa, ona nie potrafi strzelać.
No ma. No ma.
Dobra, która jest godzina? Kurwa, trzydzieści po.
Pora na lunch.
Dobra, dawaj, kurwa. Do chałupy i kończymy to.
To dawaj. No, no to jest ta chałupa. Tutaj jest. Kończymy. Koniec żartu.
A chyba go pojebało, nie, dobra.
Chodzimy. Ja pierdolę. Kurwa, zombie. Ja pierdolę. Spierdolę.
Nie posiadam ammo, nie posiadam ammo.
Co się dzieje?
Pomóż mi, kurwa. Hej! Kurwa mać, nie potrafię otworzyć drzwi.
Drzwi otworzyć nie umiem.
<laughs> Bramę już otworzyłem.
Drzwi nie potrafiłeś, a bramę otworzyłeś. No, do roboty.
Dobra, człowieku, jest, jestem gotowy.
Wstawaj, żołnierzu.
Gleba, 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 gleba. Gleba, bo strzelam.
Co ty robisz?
Gleba, bo strzelam. Poszła. Jednego mniej.
Jeszcze tylko sześćdziesiąt dziewięć końca.
Kurwa, no nie mam ammo, ammo. Brak ammo.
Widziałeś, jak go wywaliłeś?
Czego klasa? Jednego mniej.
Kolejny, kurwa.
Ja mam aparat fotograficzny, dawaj zdjęcie.
Zombie.
Ty patrz, on drzwi rozjebał. Ja jebie. <laughs> O.
Jesteśmy kuket, nie? Jo pierdolę, nie, nie wychodź.
Oj. <laughs> Dobra, kurwa mać, to jest koniec.
Jest koniec, kurwa. Musimy, no to... Ej, słuchaj, jak chcesz to skończyć, musimy dom tutaj.
Daj mi alkohol, daj mi alkohol.
Kurwa, zombie tu jest, a ty alkohol chce. Jest jakiś kurwa najebany.
Tasak zepsuty na ziemi leży, no zajebiście. Ej, no na chuj to zamykasz, kurwa. Pomocy, pomocy!
Ej, dawaj, chodź. Ej, ja mam pomysł, idziemy do twojego pokoju, bunkrujemy się i w razie czego wychodzimy.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę tutaj otworzyć, wiesz, otworzyć.
Tylko w twoim pokoju nie niszczymy.
Ale tam jest już rozjebane.
Nie jest. W moim jest.
Czekaj, we, weź, weź trzymaj jakiegoś zombiaka. Weź go kurwa zajeb, bo potrzebuję jedną rzecz zrobić. Bo to mi jest potrzebne do tego, do zabunkrowania się. No dobra, ale co on odjebał, ty? Messerschmitt.
Orzeł. Już?
Kurwa już, gówno kurwa już. Chodź, tu mi pomóż, kurwa.
I always come back.
Co to znaczy już, kurwa? Ej, dobra, yy, bandaż. Mam krytyczne obrażenia, człowieku. A jedno...
Krytycznie to na łeb jesteś chory.
Jedną nogą ja już w grobie jestem. <laughs>
No ja jestem, ale... W psychiatryku chyba.
Dobra, chodzę tu. A bierz, bierz, alko bierz alkohol, idziemy się.
Idą. Ej, musimy się bronić. Kurwa, co on robi?
<laughs> Skąd on przyszedł, kurwa?
Ja pierdolę.
<laughs> Skąd oni są? Chodź tu, chodź tu.
Kurwa, z Chin.
Chodź tu, do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie. Chodź tu.
Nie mam jak.
Gdzie ty jesteś?
Hmm.
Patrz. Poczekaj, do ciebie do pokoju, do ciebie do...
Wyglądasz.
<laughs> Da, da, dawaj do ciebie, do, do ciebie.
Nie ma opcji.
Ale u ciebie są, u ciebie są drzwi. Dawaj, chodź. Chodź, chodź.
Tam jest szkoda, debilu.
Chodź, chodź, chodź.
To jest kibel, a nie pokój.
I patrz, zamykasz, co nie? Kurwa, zamknij to. I słuchaj, patrz to.
Okej. Czekaj, ja coś może tu mam jeszcze.
Wylej na ziemię. Wylewam alkohol na ziemię.
A nic.
Ej, kurwa.
Ja mam pomysł.
Hmm. Jaki?
O kurwa. Zombie.
Czekaj, pij alkohol.
Kurwa, zombie jest debil.
Weź go, kurwa, zabij.
Ty go zabij.
Ale to jest golem, on jest mocny. Dobra. Ja człowieku piję cały czas. Gdzie ty jesteś? O. <laughs>
Musimy się ochronić, nie?
Proszę bardzo.
Jakieś tabletki.
Jak oni, oni zaraz tu wejdą i jest już po. O Jezus Maria.
Czy ty... Gdzie jesteś?
Za domem.
Gdzie?
Za domem.
No widzę.
O.
Chłopie, dzwoni papuga.
Po, pomóż, pomóż, pomóż. Bo zaraz mnie chy, chy, chypnie.
<laughs> Kur... Idź musi.
Dobra, ja jestem na lekkim rauszu, a go rozkurwiam teraz. <laughs>
Dobra, dawaj.
O kurwa, patrz, patrz co zrobiłem.
Czekaj, czekaj, to ja też sobie tak zrobię.
Pij, pij wszystko, co mamy.
Dobra, mam. Czekaj.
Ja piję bourbon.
Bunkrujemy się w garażu. Dawaj, bierzemy wszystko.
Ej, dawaj jemy całe jedzenie, jakie mamy.
Nie mamy nic prawie. Same puszki zostały.
<laughs> Same puszki.
A, nie ma nic z jedzenia. A nie, coś jest.
Nie jesteś w stanie z... Ej, nie mogę zjeść więcej. Nie wiem, czy to jest alkohol, czy co.
Nie mogę wypić więcej.
Dawaj, dawaj, się chowamy w garażu. Chodź. Szybko. Idziesz.
A już.
No chodź.
Już. Dobra, idę. Ale co ty chcesz mi w tym garażu zrobić?
No musimy przetrwać, nie? To są, to, no za drzwi zamknij, chłopie, zabunkruj. No, to je, to je, ej, to jest życie, nie? Nie ma tak w porządnym tym zakończyć serwer, nie?
Dokładnie.
Siedzimy w garażu, w domu pełnym zombie i pijemy alkohol, G G.
Czego ja mam czternaście piw jeszcze do wypicia.
Ja też tak mniej więcej. Ty już nie mogę pić.
Ja tak samo.
Ja pierdolę.
Ja jestem upojenie alkoholowe. Ty i ja przeciwko temu światu.
Też.
Kocham się, kocham cię. <laughs>
Ja ciebie też.
Aha. Nie no, miło.
Zombie nie ma, znikły. Ty chodź tu, zobacz.
To twórca przyszedł. O, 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 uwaga, uwaga, uwaga!
<laughs> Przybiegł. Co ty robisz?
Żeby mnie ugryzł, że miał, wiesz, że miał co, co zabandażować. Ja muszę wszystko, wszystko mieć zabandażowane.
Będziesz chciał być mumią? Ja pierdolę.
Mumia. <laughs> O Jezus, kolejny! Dawaj, gryź. No dobra, najwidoczniej nie chcę. No kurwa ty.
Gdzie ty idziesz? Ja to robię, ja biegać nie mogę, nie? Ty grabie mam.
Co ci za grabie dadzą?
Aparat.
<laughs> Kurwa.
Dawaj.
<laughs> Otwieraj to, otwieraj.
Muszę to wypróbować.
Czekaj, otwórz to, kurwa. <laughs> Otwórz to.
Ilu?
Gdzie on jest?
Patrz na to. Kurwa. Kurwa gra. No i dobra. Jestem, jestem niezwyciężony. <clears throat> Tyrta się pali. A gdzie ty biegniesz? Poczekaj na kolegę, <laughs> kurwa.
Gdzie... <laughs> Bo ty nie możesz...
Nie zostawiaj mnie.
Bo ty nie możesz biec.
No.
Ja pierdolę.
No dobra. Już mogę? Nie mogę. Jestem zmęczony.
Kurwa, ile butelek wyjebał.
<laughs> Zobacz.
Widzę, widzę właśnie. Ja to wszystko w, w, w sobie wniosę.
Czekaj, grabiami go załaduję.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Podkradnę się. <laughs> Cicho. O nie.
O kurwa.
Bo jak kurwa grabiami. Leżeć. Pa. Smacznego.
Dobra, dawaj człowieku, biegniemy na tego.
Nie mogę biec, jestem, moja postać jest przemęczona.
Co, nie wiem, ty piłeś kurwa biegając?
No.
Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj do szkoły. Ej, szko- szkoda, że zapalniczki nie mamy, żebyśmy mogli... Ech. Ty też w szkole, w szafkach, może byśmy znaleźli zapalniczkę.
Może?
Zanim ja tam dojdę, to...
<laughs> Kurwa, już jest pierwsza.
Co ty gadasz, gość? Co ty gadasz? Ej, zepsuły mi się. Pomóż mi, proszę cię.
Ale co?
Kurwa, zombie mnie atakuje, gościu. I kolejny.
No i chuj. Ja muszę znaleźć to, co wiesz.
No ja zginę zaraz.
Gdzie, gdzie tu jest zapalniczka, kurwa?
Znaczy może być, nie musi, nie?
Jaki, jesteś na dole?
A.
O, siema.
Co za skurwysyny. Czemu nikt nie pali papierosów w tej szkole?
To może jeszcze w sklepie być. Może jeszcze w sklepie być, chodź.
Jezus.
Ty, jaki dźwięk. Dobra, chodź. Wywalone, chodź. Może w sklepie będzie, chodź.
Aj, szybko, szybko.
Pójdziemy tam do tego miejsca naszego, gdzie zrobiliśmy, kurwa, pogrom. A, kurwa.
Szybko klasa. Butelka po bourbonie.
No. Chodź. Tak wolno biegasz, chodź.
No, no właśnie, chuj kurw. Nie wiem.
Kurwa, to jest brama.
Mi się odbiło? Przepraszam.
Chodź, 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 chodź. Może w aucie coś jest.
Nie, no jak w aucie.
Tak. E, w... A kij baseballowy tylko.
Ja mam Mołotowa na przykład, nie?
No dobra, ale co z tego zapalniczki nie mamy.
Tu się dalej to pali wszystko.
Dobra, chodź.
Ja jestem w tym, w tym, w tym, w tym, w tym, tym.
E, ale nie znajdziesz tam zapalniczki.
Nie?
Nie, wątpię. Zapalniczka jest zawsze w jakichś dziwnych miejscach. Chodź na... No. A na parking chodź.
Idę.
Robimy ostateczną roz, rozrachubę z nimi.
Rozrachubę?
To chodź.
Aha, nie mogę, no.
Postać jako główny. I lecimy. Kurwa, mogę dednąć.
Nie! Pomóż mi.
Ty, ty nie żyjesz już.
Pomóż.
Kurwa, no nie.
Żeby tak mnie zostawić.
Ty i tak nie żyjesz.
Pomóż, żyję jeszcze.
Jeszcze?
Kurwa, ratuj. Tak, bo mam...
Dobra, czekaj.
Mam kamizelkę po, po policjantów. Ale rozbagowali się chyba.
Kurwa. To nie, no kurwa.
Ratuj.
<laughs> Ej, dobra, co oni ci kurwa robią, ty?
Dobra, spierdzielam stąd. Dobra, chodź na środek, niech, no niech nas zabiją. Chodź.
Idę, idę. Się kupię, jak ja wyglądam.
No to co, no to, no to kończymy sezon pierwszy Project Zomboida.
Sezon pierwszy skończony.
Było fajnie. Do następnego.
Czemu ja kurwa nie dedam?
Włącz. Bo włączyłem na nieśmiertelny.
<laughs> O.
Ale już wyłączam, czekaj. Pierwszy sezon zakończony.
Dziękuję, dobranoc.